Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 9. Zarabianie na e-booku. 9 marca Długoterminowe strategie sprzedaży e-booka. Zagadnienia. 9.3.1 Budowanie marki osobistej. 9.3.2 Regularne aktualizacje i nowe edycje. 9.3.3 Programy lojalnościowe i subskrypcyjne. 9.3.4 Rozwój sieci dystrybucji. 9.3.5 Analiza danych i optymalizacja strategii. 9.3.6 Podsumowanie. Długoterminowe strategie sprzedaży ebooka są kluczowe dla utrzymania i zwiększania przychodów oraz budowania trwałej relacji z czytelnikami. Oto szczegółowe metody i techniki, które pomogą Ci w osiągnięciu długofalowego sukcesu w sprzedaży ebooka. Definicja. Marka osobista to sposób, w jaki prezentujesz siebie i swoje wartości jako autora, który może wpłynąć na sposób, w jaki klienci postrzegają Twoje e-booki i inne produkty. Jak stosować? Profesjonalna obecność online. Utrzymuj aktualną i spójną obecność w internecie, korzystając z bloga, mediów społecznościowych i profesjonalnej strony internetowej. Regularnie publikuj artykuły, które są związane z tematyką Twojego e-booka. Angażowanie odbiorców. Buduj relacje z czytelnikami poprzez e-maile, webinaria czy QA. Angażowanie społeczności pomaga w budowaniu zaufania i lojalności. Publikacje gościnne, pisanie artykułów gościnnych na blogach branżowych lub występowanie w podcastach pomoże Ci zwiększyć widoczność i autorytet w swojej dziedzinie. Narzędzia i platformy. WordPress, platforma do tworzenia profesjonalnych blogów i stron internetowych. Hootsuite, narzędzie do zarządzania i planowania postów w mediach społecznościowych. LinkedIn, platforma do budowania sieci zawodowej i publikowania artykułów branżowych. Definicja. Aktualizacje i nowe edycje to proces wprowadzania poprawek, uzupełnień lub całkowitych rewizji istniejącego e-booka, aby utrzymać jego aktualność i wartość dla czytelników. Jak stosować? Wydawanie nowych wydań. Regularnie aktualizuj e-booka, aby uwzględniać nowe informacje lub zmiany w dziedzinie, której dotyczy. Przykład, e-book o najnowszych trendach w technologii powinien być aktualizowany co kilka miesięcy. Dodawanie dodatków, wprowadź nowe rozdziały, przykłady lub materiały dodatkowe, które mogą zainteresować Twoich czytelników. Zbieranie feedbacku, proś swoich czytelników o opinię na temat e-booka, aby móc dostosować treść do ich potrzeb i oczekiwań. Narzędzia i platformy. Adobe InDesign, narzędzie do tworzenia i edytowania profesjonalnych layoutów e-booków. Google Forms, narzędzie do zbierania opinii od czytelników na temat e-booka. Smashwords, platforma umożliwiająca łatwe aktualizowanie e-booków i zarządzanie ich wersjami. Definicja. Programy lojalnościowe i subskrypcyjne to mechanizmy, które nagradzają klientów za ich lojalność lub regularne zakupy oraz oferują im korzyści, takie jak dostęp do dodatkowych treści lub produktów. Jak stosować? Programy lojalnościowe, oferuj zniżki lub bonusowe treści dla osób, które kupują więcej niż jeden ebook lub polecają Twoje e-booki innym. Subskrypcje, umożliwiaj czytelnikom subskrybowanie miesięcznego lub rocznego dostępu do nowych e-booków lub ekskluzywnych treści. Ekskluzywne treści, oferuj subskrybentom dostęp do materiałów, które są niedostępne dla zwykłych klientów, takich jak porady, artykuły branżowe czy wideo.
Narzędzia i platformy. MemberPress, plugin do WordPressa, który umożliwia tworzenie programów subskrypcyjnych i zarządzanie dostępem do treści. Substack, platforma do tworzenia newsletterów, która może być używana do oferowania subskrypcji płatnych treści. Gumroad, narzędzie do sprzedaży produktów cyfrowych z opcją subskrypcji i programów lojalnościowych. Definicja. Sieć dystrybucji to kanały i platformy, przez które sprzedajesz swoje e-booki. Rozwijanie tej sieci może pomóc dotrzeć do nowych czytelników i rynków. Jak stosować? Nowe platformy. Rozważ dodanie e-booka do nowych platform dystrybucji, takich jak Google Play Books, Apple Books czy inne regionalne marketplace Y. Partnerstwa z innymi autorami. Nawiąż współpracę z innymi autorami lub blogerami, aby promować swoje e-booki w ich kanałach dystrybucji. Rozszerzenie oferty. Oferuj swoje e-booki w różnych formatach, np. PDF, EPUB, Mobi, na różnych platformach. Narzędzia i platformy. Draft 2 Digital, platforma, która umożliwia dystrybucję e-booków do wielu sklepów internetowych. AIP, narzędzie do sprzedaży e-booków bezpośrednio z własnej strony internetowej z integracją z różnymi systemami płatności. Ingram Spark, platforma umożliwiająca dystrybucję e-booków i drukowanych książek na szeroką skalę. Definicja. Analiza danych to proces zbierania i badania informacji dotyczących sprzedaży, zachowań klientów i efektywności działań marketingowych, aby optymalizować strategię sprzedaży e-booka. Jak stosować? Monitorowanie wyników, śledź dane dotyczące sprzedaży e-booka, takie jak liczba pobrań, źródła ruchu i demografia klientów. Testowanie AB, przeprowadzaj testy AB różnych elementów marketingowych, takich jak tytuły, opisy, ceny czy kampanie reklamowe, aby znaleźć najskuteczniejsze podejście. Optymalizacja, na podstawie analizy danych dostosowuj swoje strategie marketingowe i sprzedażowe, aby zwiększyć efektywność i zyski. Narzędzia i platformy. Google Analytics, narzędzie do monitorowania ruchu na stronie internetowej i analizowania zachowań użytkowników. Hotjar, narzędzie do analizy zachowań użytkowników na stronie poprzez nagrania i mapy cieplne. Kissmetrics, platforma do analizy danych dotyczących klientów i optymalizacji działań marketingowych. Długoterminowe strategie sprzedaży e-booka obejmują budowanie marki osobistej, regularne aktualizacje, wdrażanie programów lojalnościowych i subskrypcyjnych, rozwój sieci dystrybucji oraz analizę danych i optymalizację strategii. Stosowanie tych technik pomoże Ci nie tylko zwiększyć sprzedaż, ale również utrzymać zainteresowanie i zaangażowanie czytelników na dłuższą metę. Twój pierwszy ebook. Kompletny poradnik. Rozdział 9. Zarabianie na e-booku. 9 marca. Długoterminowe strategie sprzedaży e-booka.